Arkadiusz Żabka, witam. Przedświąteczny wtorek łączymy się za pomocą Skype'a z prezydentem miasta Rybnika Piotrem Kuczerą. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, pozdrawiam z Urzędu Miasta.
Pozdrawiamy gorąco, bo to gorący tydzień, sporo się działo, panie prezydencie, w sobotę. Dzień dobry T V N, dzień później protesty w całym kraju w ramach Lex T V N. Tymczasem najbliższa manifestacja w Żorach. Rybnik nie dał rady?
No nie myślę, myślę, że ta sytuacja jest bardzo, bardzo dynamiczna i najlepszy protest będzie przy urnie wyborczej. I im szybciej, tym lepiej, tak mi się wydaje. Z punktu widzenia Rybnika, no rzeczywiście zbieg okoliczności trochę, że T V N, dzień dobry w sobotę, no a w niedzielę już protesty, protesty, no ale też z drugiej strony mało kto się spodziewał takiego obrotu akcji, no niecodziennie es em esami wzywa się posłów na komisję, zdaje się, kultury, aby przegłosować projekt ustawy, który wydawał się, że jest w szufladzie.
Tak. Pan, pana najbliżsi współpracownicy uczestniczyli w manifestacji? W Żorach na przykład?
Z tego co wiem, to tak, w Katowicach, z tego co wiem, to rzeczywiście część Rybniczan pojechała do Katowic i bardzo dobrze. No powiem tak, jest to wyraz jakiejś obywatelskiej odpowiedzialności, no zresztą wolne media i własność to są, to jest esencja demokracji. Ja myślę, że dzisiaj dobra wypowiedź Departamentu Stanu Stanów Zjednoczonych, e, która mówi o tym, że mamy nadzieję, że pan prezydent Andrzej Duda podziela te wartości, które deklarował niedawno w rozmowie z prezydentem Stanów Zjednoczonych, a między innymi do nich należy wolność słowa i prawo własności.
Tak. Wolność słowa jest najważniejsza. Panie prezydencie, to jeszcze kontynuując temat T V N-u, ile kosztowała wizyta sobotnia dziennikarzy z Warszawy?
Z punktu widzenia, mam tu przed sobą rzeczywiście, całość kosztowała niecałe czterdzieści tysięcy złotych.
Ale dzięki czterdziestu tysiącom złotych, czy to dużo, czy mało, nie mnie oceniać, Rybnik był w gronie sześciu miast wybranych z całego kraju, rozumiem, tak?
Dokładnie tak i w znakomitym czasie, a, a antenowymi generalnie w znakomitym czasie, takim przedświąteczny weekend, no to, to rzeczywiście jest bardzo dobre pokazanie miasta, tym bardziej, że mamy co pokazać i mam opinię wielu, wielu mieszkańców, że znakomicie to wypada.
Panie prezydencie, no nieznakomicie wypadło głosowanie radnych nad podwyżkami diet. Pod osłoną nocy radni podnieśli sobie uposażenie. Punktu wcześniej nie było w programie obrad, on się pojawił podczas sesji. Słabo to wyszło.
Panie redaktorze, no pod osłoną nocy to brzmi rzeczywiście bardzo zagadkowo, no ale zgódźmy się, tego typu punkty są po prostu głosowane e, zawsze gdzieś tam w końcówce tych punktów sesyjnych, a było ich przeszło trzydzieści z tego co pamiętam. E, z tego co wiem, to też e, radni długo dyskutowali, jaki ma być zakres tych podwyżek, no ale proszę też spojrzeć na ościenne miasta jako stolicę subregionu. Nie, nie czuję tutaj przesady, trzymali się pewnego podziału procentowego, a też warto powiedzieć, że od osiemnastu lat nie było żadnych zmian w tych dietach, także nie dajmy.
Tak, procenty okej, w porządku, to, to... Tak, ale panie prezydencie, sama, sam sposób tej podwyżki nie był najbardziej trafiony. To można było po prostu inaczej rozegrać.
No być może, ale z drugiej strony też nie widzę tutaj jakiejś wielkiej tragedii, do publicznej wiadomości to podano, nikt tego nie ukrywa, no i te dane są podawane właściwie już teraz wszędzie. Myślę, że niewiele to zmieni.
A propos ościennych, a propos ościennych miast, to Pszów dał przykład, że radni powiedzieli, no nie, nasze miasto jest w tak trudnej sytuacji finansowej, że nie będziemy sobie podnosić diet, a burmistrzowi podniesiemy do e, minimalnego, maksymalnego podniesienia. Brzmi to oczywiście dziwnie, ale generalnie nie podnieśli do maksymalnej kwoty, jak na przykład w przypadku pana prezydenta.
Tak, no ustawodawca po wielu, wielu latach pozwolił na tego typu manewr, no i nie dajmy się zwariować. Jesteśmy też na rynku pracy, który też jest konkurencyjny z punktu widzenia tych wszystkich stawek. Ja patrzę na spłaszczenie płac generalnie, które się pojawia, no to też proszę zwrócić uwagę, że w Urzędzie Miasta w tym roku podwyżka wynosiła pięćset złotych, w przyszłym roku trzysta. No i to są dane, które są zapisane też w budżecie.
Dobrze, panie prezydencie, no u pana dzieciątko, bo na Śląsku jest dzieciątko, będzie dosyć bogate. Jak policzymy sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień, to mamy pięć miesięcy, wyrównanie. To ile? sześćdziesiąt, siedemdziesiąt tysięcy?
Panie redaktorze, ucinając dyskusję, ucinając dyskusję po odliczeniu podatku, łącznie to była kwota szesnaście tysięcy złotych.
No ale to takie już takie, co, co pan zrobi z, z tymi pieniędzmi, z tą furą pieniędzy?
Myślę, że to nie jest fura. Proszę popatrzeć na inne branże. Ja wiem, że zarobki zawsze są dość ciekawym tematem dla dziennikarzy, ale ja tu nie mam nic do ukrycia. Ja zawsze powtarzam, że jestem po prostu bogaty z domu.
Panie prezydencie, sporo się dzieje. Nutrie w ostatnim czasie dały dać o sobie. Maskotka miasta, gryzonie, które stały się gdzieś chlubą, okazuje się, że są szkodnikami, niszczą skarpę tutaj na bulwarach rybnickich. Myśli pan o tym, w jaki sposób rozwiązać?
No, wszystkim rzeki są w zarządzie Wód Polskich i, i z tego typu działania, umacnianie brzegów to właśnie zadanie tej instytucji. No na pewno nutrie temu nie pomagają, no ale też zwróćmy się, jakby stawiając pytanie, kto był szybciej w rejonach rzek, człowiek czy nutria, no to chyba ze wskazaniem na nutrię. No musimy sobie z tym po prostu poradzić.
Ale myślę sobie, że Rybnik sobie nie poradził, to znaczy one się rozmnażają w sposób niekontrolowany. Są takie tablice informacyjne mówiące o tym, kiedy młode przychodzą na świat, jak szybko osiągają dojrzałość płciową. No właściwie, wie pan, no, okazuje się, że straciliśmy kontrolę.
Nie, nie straciliśmy kontroli. Myślę, że są sposoby, aby próbować do tego tematu podchodzić. Nie jest to na pewno łatwe, ale też powtarzam, że zarząd rzek to nie miasto Rybnik, tylko Wody Polskie.
Miasto Rybnik to budżet, budżet uchwalony na ostatniej sesji, o której mówiliśmy przed chwilą, sesji, gdzie radni podnieśli sobie diety. Opozycja krytykuje, no bo to jest rola opozycji, mówi, że to tak zwany karciany blef, dużo pan mówi, obiecuje, a realizuje te małe inwestycje, a Rybnik nie jest atrakcyjnym miastem dla dużych inwestycji. No pan się pewnie z tym nie zgodzi, ale
Opozycja ma prawo zawsze do tego, by, by mówić swoje, ale po czynach ich poznacie. Jeżeli mówimy, że nie ma dużych inwestycji, no to proszę spojrzeć na takie inwestycje zrealizowane w pierwszym etapie jak Przyczyna Racibórz, jak zabytkowa kopalnia Ignacy, jak strefa Juliusza, parking wielopoziomowy, a tych mniejszych też jest cała masa. Znaczy ja widzę w działaniach opozycji pewną niekonsekwencję, to znaczy z jednej strony mówią o tym, że chwalą projekty budowy sal gimnastycznych, pewne projekty drogowe, no a z drugiej strony uczepili się na przykład kwestii projektu na ulicy Kominka, który podnieśli do rangi jakby strategicznego zadania w tym budżecie, a to przecież dopiero projekt, dyskusja przed nami, przygotowanie przed nami.
No właśnie, ale wie pan, z, z panem dyskusja jest jak z wieloma samorządowcami. Pan jest przekonany o swojej racji. W przypadku e, kontrapasu na Raciborskiej mamy doskonały przykład nieomylności władzy.
Redaktorze, i tutaj pana zaskoczę, tak naprawdę konsultacje trwają i myślę, że będzie w kolejnym roku spotkanie, które między innymi jeszcze raz pokaże ten problem w innym świetle. Poprosiłem Wydział Dróg o przygotowanie różnych koncepcji, także też biorę pod uwagę te głosy i emocje społeczne. Poszło w eter, że prezydent tak, policja siak, nie o to przecież chodzi. Chodzi o to, byśmy budowali po prostu bezpieczne miasto i w tym kierunku pójdziemy.
Bezpieczne miasto to bezpieczne miasto to miasto ry, ry, ludzi zaszczepionych. Tak czy nie? Jest pan za obowiązkowi, obowiązkowymi szczepieniami nauczycieli, mundurowych, medyków?
Tak, jest za obowiązkowymi szczepieniami tych służb, a właściwie jest za bardzo dużą dyscypliną i kontrolą paszportów covidowych z prostego powodu. Austria, Niemcy, państwa zachodnie tego wymagają i się podporządkowujemy w, we wszelakich wyjazdach. No i proszę też zauważyć, że dane są jasne. Jestem po rozmowach z dyrektorami szpitali, chorób szpital, szpital chorób płucnych. Tam ewidentnie jest sytuacja taka, że trzy czwarte ciężko przechodzących COVID to są osoby niezaszczepione, mniej więcej jedna czwarta to osoby zaszczepione, ale dużo łagodniej przechodzą tą chorobę. Także ja tutaj mam stanowisko naprawdę bardzo jasne.
Stanowisko być może, być może, no tak jak słyszę, bardzo jasne. Tymczasem rzeczywistość jest taka, że Teatr Ziemi Rybnickiej na przykład odwołuje wydarzenia, odwołuje Sylwestra, bo nie chce kłócić się z ludźmi, którzy nie chcą okazać paszportu covidowego i na tym cierpią osoby zaszczepione.
Ja myślę, no ja myślę, że tutaj jest pewna niekonsekwencja, ale to proszę popatrzeć, że przykład idzie jakby z góry. Generalnie moim zdaniem ostatnie półtora roku to jedna wielka niekonsekwencja w tychże działaniach. Tych komunikatów było tyle, że epidemia się już skończyła, że właściwie nie jest problemem, w zależności czy były wybory, czy ich nie było. Także proszę wybaczyć, ale rzeczywiście moim zdaniem jest tutaj lekki chaos.
Dobrze, panie prezydencie, na koniec życzenia, bo za trzy dni Wigilia.
No właśnie, bardzo krótkie te święta, takie trochę weekendowe, że tak się wyrażę, ale z drugiej strony niech to będzie zawsze czas jakiejś tam refleksji, popatrzenia z nadzieją na przyszłość, na kolejny zbliżający się szybkimi krokami rok dwa tysiące dwudziesty drugi. No i przede wszystkim zdrowia, zdrowia i zdrowego rozsądku nam wszystkim.
Powiedział w porannej rozmowie prezydent Rybnika Piotr Kuczera. Dziękuję za spotkanie.